Daj spokój, fajnie jest.
Naracja interfejsu. Włączona. Ustawienie głos. Naracja interfejsu. Włączona.
Co, Łukasz?
I
Mhm. Gdzie się siadasz? Okej. Fabularny. Dajcie to. Normalny. Lecimy z tematem. Nie będziesz się bał? Nie?
to będzie tamten?
Jeszcze nie.
Teraz?
Nie.
To.
Jest cała rozpalona. Nóż pewnie zahaczył o nerkę czy coś. Udało się zakażenie.
Jak się trzymasz, siostrzyczko?
To durne. To był taki mały... Taki mały dzieciak, taki...
Muszę później wyłączyć napisem. Da się teraz?
A?
To... A, ma zimne ręce.
Taki pieprzony szczyl.
Z wielkim kurwa nożem.
Hej, pomóż. Dawaj. Okej.
No już, dobra, no już, daj. Kolejna banda. Lepiej zniknąć, zanim się przewala.
Wejdźmy na dach i ściągniemy jeden z tych śmigłowców.
No chodź.
Potrzebujemy pomocy, ona jest ranna.
Co się z nią stało?
Nie jest tym, co tam się odpierdala, sam nie wiem. Dźgnęli ją.
Nie mogę już nikogo zabrać.
Okej, dobra. O'Brien? Jeśli nie dostarczymy jej do szpitala, to ona nie przeżyje.
Nie ma już więcej szpitali.
O nie, chrzani, jak to nie ma szpitali? Macie lekarzy, macie system, macie wszystko!
Jestem po licencjacie, okej? Ja, ja tu jestem na ochotnika, nawet nie powinno mnie tu być.
O'Brien!
No, okej. Szlag. E, zabiorę najwyżej dwójkę, okej? Dwójkę.
Nie kumam, jak to zmieścić tylko dwójkę?
Za duże obciążenie, okej?
Jak?
Mogę zabrać dwie osoby, dwie!
Trzymaj. Dobra.
Okej. Dobra, pomóż mi, no już! Spokojnie, kochanie. Jest dobrze. Nic ci nie będzie.
Zajmę się nią.
Hej, za chwilę wracam, dobra? Hej, Boozer, dawaj, śmigłowiec już leci.
Moment, moment.
Nasz śmigłowiec już leci.
Słyszałem, co mówił. Mają miejsce na góra dwie osoby. Leć. Leć z nią. Nic mi nie będzie. Przechodziłem już przez gorsze chujnie. Co nie?
Wiem, stary. Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie.
Pierścień mocy.
Oddasz mi go.
No wsiadasz?
Nie.
Dick!
Dostała w noża.
Od kogo?
Od jakiegoś dzieciaka.
Jak?
Nie było pokazane jak.
Cholera. Coś ty zrobił.
Daj to. Dyson?
Days Gone.
To jest pierścień od moc tamten.
Nie wiem, czy to pierścień od mocy.
Dlaczego powiedziałeś to ja?
Tak, powiedziałem, że to pierścień mocy. Dwa lata później.
Dwa lata później.
Mhm. Aha.
Two hours later.
Mhm. Two hours later? Czy two hours later?
Two hours later. Hmm? Mm.
Polisaj!
Mm.
Ale motor. Fajna grafika.
A jaki z tym jesteś?
Mm, Tym czarnym.
Jest
Zgubiliśmy go.
Musi być blisko.
Czekaj chwilę, wyłącz silnik.
Jakim? Tamtym, co ma czarny.
Tamten, co ma czapkę.
Cholera, ona żyje. Alvarez. Alvarez, hej. Alvarez. Co się tu stało? Znaczy, kto to zrobił? Czy to... To wieczyści?
Leon to zrobi.
Leon.
To to Leon?
Nie wiem.
Niech cię szlag, Leon.
To są jeden Leon.
Leo Messi.
Leo Messi?
Mhm.
A tylko wiem dwa me Leo.
Jaka?
Um,
Jedziemy.
Jedziemy.
jeden, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy,
Gdzie on pojechał?
jedziemy, jedziemy, jedziemy,
Niech szlak! Ma amunicję! Nie gadaj, pewnie ma niewiele.
jedziemy, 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 jedziemy,
Jak na jednym kole?
No.
Mhm.
To jest to woda. To jest ten, to jest to, co zrobił ten odcinka.
Chyba tak, no.
I to, to pierwszą?
Nie. Tą, co teraz tam leżała chyba, wiesz?
Podoba ci się? Co? Skurwielu!
Trafiłeś go!
No, zaraz, zaraz, czekaj, czekaj! Położył maszynę.
Położył maszynę.
Co to?
Może się obalił. A kopcił.
Co?
O nie!
Co?
Motor mu strzelił.
Mm.
Tuż za tobą.
Osłaniaj mnie.
Gdzie są nagli ten taki telefon?
Nie wiem.
Poszedł tędy. Chodź. Gdzie on kurwa lezie? Tam nie ma nic poza bandą świrusów.
W sumie może nie miałem racji. Może nie dogadał się z Copelandem.
Nie, Leon od dawna sprzedawał mu szajs i w końcu dostał za to po dupie.
Ej, ej, czekaj. Czekaj chwilę. Poczekaj.
Kurwa. Dobra, popatrzę. Czekaj, czekaj, tutaj. Tędy. Świeże ślady. A tak w ogóle to gdzie ty się nauczyłeś tropić?
Jak byłem mały, polowaliśmy na wapiti z moim starszym. Zrobiliśmy za nimi pełno kilometrów.
Gdzie on jest?
Nie wiem. O!
Kryj się!
Jest.
Dostałem.
To mnie się straszyło.
Mnie też.
Ja myślałam, jak przyszedł od nigdy.
Kurwa! No chodź.
Jak cię straszył.
Wszystko gra, bracie?
Tak, tak, tak. To tylko draśnięcie. Dupek nie umie celować.
Nie ma to nic?
Kurwa mać.
Nie.
Nic mi nie jest, buzer.
A ty tu nie jesteś tamtym głosie.
Czyli chyba idzie tam, w stronę wodospadu.
Nie wiem.
Traci bardzo dużo krwi.
Patrz.
Daleko nie zajdzie, chodź.
Idzie od nigdy.
Mhm.
Idzie się do niej.
Sprawdź go.
Krwawisz. Strasznie chujowa śmierć. Powolna i bolesna, ale ty chyba już to wiesz. To nie, Leon?
Wciąż żyła, kiedy ją znaleźliśmy, ty skurwielu. Nie chciałem marnować kul, nie na nią.
Zaczekaj chwileczkę, zaczekaj no. Powiedz, gdzie jest skrytka, Leon. Jeśli powiesz, nie jestem tobą, mogę obiecać, że szybko to załatwimy. Wygląda na to, że nie będziesz długo cierpieć. Leon, widzisz, masz malutki problem, stary. One czują twoją krew. Tam, z samiuszkiego dołu. Jak myślisz, jakie to uczucie? A? Zostać rozszarpanym, pożartym żywcem.
Niedługo się przekona. Jeb się.
Żegnaj, Leon.
Nie, chwila. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Jest niedaleko. Weź sobie.
Gdzie?
Na cmentarzu jest. Na starym cmentarzu.
Dzięki.
Nie, mówiłeś? Zrób to. Nie zostawiaj mnie tu, człowieku. Zrób to. Zrób to! Ty pieprzony kłamco! Zrób to.
Headshot's mine.
Tak będzie potrzebować jakiegoś dowodu. Dobrze zrobiłeś, brachu.
O, znaleziono, no nie kradzione.
Nikogo nie powinniśmy zostawiać. Nawet takich kutasiarzy jak Leon.
Wróć do motocykla.
Muszę poddać się sobie.
No.
Właśnie zobaczę te zombiaki, zombiaki zrobić.
Ej, czekaj. Chcę przeszukać obóz. Może znajdę jakiś opatrunek czy coś.
Dobra.
Okej.
Dobra. Koszko czytania R D N S
Teraz muszę tylko poskładać to do kupy i tak jest.
Siema.
Dobra, ta powinno być dobre. No, może ta łapa na coś mi się jeszcze przyda.
Łukasz.
Aha. Co?
Cicho bądź. Powiem wszyscy nie gadają.
Myślałem, że pojedziemy na polowanie. Zawieziemy trochę trofeów, Tucker.
A chyba że będzie lało.
Daj spokój, stary. Przyda się kilka kredytów. Trzeba skołować zapasy.
Dobra, dobra. Ale nie chcę jechać na całą noc.
Jezu, muszę wrócić do formy.
Ciekawe, czy znajdziemy coś przy maszynie Leona.
Nie, jasny szlak.
Co?
A to skurwiel.
Albo przewód paliwowy, albo się zeszczałeś.
To pompa paliwowa. Leon, no tak, rozwali mi pompę paliwową. Możemy wyciągnąć coś z jego motocykla?
Nie ma szans. Słuchaj, wróćmy po prostu na górę O'Leary. Ruszymy z samego rana, znajdziemy części i wrócimy po sprzęt.
Nie, chyba mam lepszy pomysł. Może uda nam się to załatwić od ręki.
Co?
Wiesz... Szalony Will jest niedaleko. Po prostu tam podjedźmy.
Co chcesz zrobić?
W sumie i tak mieliśmy trochę zapolować. Miejscówka szalonego Williego się nada.
Ta, okej. Hej, co ci dał Leon?
Mnie nie pytaj, może to jakaś mapa. Jak odzyskam maszynę, wrócimy na cmentarz, rozejrzymy się.
Jasne. Spoko. Jutro zdobędziemy leki, zabierzemy je do Tucker i zgarniemy nagrodę za Leona.
Chyba
Potem ruszamy na północ.
I myślisz, że na północy jest jakoś inaczej?
co?
Nieważne. Myślę, że dobrze nam zrobi, jak się stąd wyniesiemy.
Oglądam. Ale on powoli jedzie.
Ja się zabraliśmy i
Nie?
Czekaj, coś blokuje drogę.
Uważaj! Kilka dni temu widziałem coś podobnego. Grupa wieczystych zablokowała drogę starą ciężarówką.
Chodź, pomóż mi z tym. Gotowy?
No.
Pchaj!
Oho.
Ten se nie może poradzić.
Dawaj. Już prawie jesteśmy.
Ja myślałem, że to nie są.
Tam nie ma?
Tego nie ma.
No to?
No nie, bo schował, bo popsuł, nie? Tamten mi postrzelił.
To to to
Chciał go krzakami przykrył, później będzie strzelać po niego.
Dlaczego? Jak z czymś, tak?
A, zbliżamy się do starego punktu kontrolnego Niro.
Już prawie jesteśmy.
Uuu,
Kurwa, to jak to robimy?
Weź pożycz strzelbę, pójdę przodem.
Idę przodem.
Sam.
Ten punkt kontrolny był całkiem nieźle przygotowany.
No i co im to pomogło? Już bym wolał, żeby mnie pogrzebali z pionierami.
No.
Cholera. Tylko popatrz na nich. To za zastrane półgłówki, każdy jeden. Co oni sobie myśleli?
To F.
Panie federalny, możemy tu sobie posiedzieć, aż przyjdzie horda i nas wszystkich pozabija?
Parszywa śmierć. Utknąć w takiej dziurze. Czujesz to?
O Jezu. Tam. Szybko, idziemy.
Czekaj, stój. Kojarzysz, ile mołotowów ci zostało?
Zahaczymy, jak będziemy wracać, zostaw.
Jasne. Chuja nie zostaw.
Kurwa, myślisz, że kogoś tu znajdziesz, Dick? No i wykrakałeś.
To to? A.
Mam cię.
Dick, kurwo, Dick! Hej, Dick, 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 brachu, brachu! Chyba już nie żyje. Zniszczysz mi strzelbę.
Ta. Okej.
Słyszysz to? To nie oczy? To słyszę.
Dobra.
No to tamte okno.
Mhm.
Znowu chcesz tam jechać.
Stary, o czym ty gadasz?
O cholernym obozie dla uchodźców. Zawsze tak się zachowujesz, kiedy cię tam ciągnie.
Że niby jak?
To nie twoja wina, że ona nie żyje.
Przestań.
Gdybyś wsiadł do tego helikoptera z Sarą, różnica byłaby taka, że ty też byś nie żył.
Ja pierdolę. Przestań.
Okej.
Dobra, jazda z tym. Złom, spoko. Już się dość nasłuchałem. Nie ma szans, nie przeciśniesz maszyny.
Ej, a tunelem serwisowym? Może po prostu spróbuj z drugiej strony.
Dobra, tylko musisz skierować światło w tę stronę. No.
Myślę, że to coś będzie.
Mhm. Tak, system, ale
Mhm.
Kolejne trofea.
ja też tą tam scenicę.
Na pewno się przyda.
Pozbieramy sobie, żeby mieć na później, nie?
Mhm. Tam będzie coś innego jeszcze widzę. Dlaczego to telefon?
Niech to szlag.
Jest Dick!
Nie?
Nie przewidziałem tego, kurwa mać!
Tata, zrobisz mi to
Zaraz.
O cholera, więcej świrusów!
Jak oni są takie dobre? Jeden przeskoczył jako, a i uciekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jeden może iść na samochód, jeden może iść na żółty.
Mhm.
Jak
Kolejne gniazdo.
A, a, tak, czuję. A.
Ile mołotowów ci zostało?
O, właśnie użyłeś ostatniego.
A masz coś przydatnego w sakwie?
Tak, tak.
Kolejne gniazdo świrusów, nie?
to to?
To zajmie tylko chwilkę.
To tam, tam jest pistolet.
Chyba zadziała.
Tam było, nie.
Mhm. Ale strzelba jest lepsza.
Gotowy?
Nadchodzą.
Zapraszam do tanga.
Ej, chodź, dawaj.
Dobra, tylko daj mi chwilę. Myślałem o tym, co powiedziałeś, żeby ruszyć na północ.
Wydaje mi się, że dobrze ci zrobi zmiana otoczenia.
Widzisz mi chyba?
Rozjaśni ci w głowie.
Może rano. Odbierzmy nagrodę, a potem ruszymy w trasę.
Jasna sprawa, bracie. To mi się podoba.
Zobaczymy, gdzie teraz jedziecie.
Chciałeś wirusową.
Tak właśnie. Kończymy pierwszy odcinek Days Gone Remastered
Okej. Okej.
PlayStation pięć. Dzięki, pozdrawiam.